Cześć, nazywam się Marcin, jestem prezesem Cupsell kropka p l.
Wiele osób kojarzy Marcina jako Marcina Koszulkowego Majznera, czyli prezesa firmy Cupsell kropka p l. Co cechuje naszego prezesa? Nasz prezes jest wyluzowany, pewny siebie i wie, co chce w życiu osiągnąć. Marcinie, w jaki sposób osiągnąć taki sukces?
Należy żyć świadomie, podchodzić do wszystkiego z dystansem i mieć własne zdanie. Praca, praca.
Myślę, że sam chciałbym być pracownikiem.
Cupsell kropka p l.
Prezes ma poczucie humoru. Czy twój prezes jest zdolny do takich zachowań?
Jest tak, jak myślisz.
Ja z siebie idioty robić nie będę.
Cupsell to już poważna firma, a ja jestem poważnym prezesem.
Zaakceptował zaproszenie do Ice Bucket Challenge. Jak to się skończyło w jego przypadku? Pan prezes chodzi do pracy wtedy, kiedy chce. Dlaczego tak robi?
Bo może.
Dół! Boisz się zjeść w pracy? A jadłeś kiedykolwiek w pracy pizzę? Z szefem? Czy twój szef kiedykolwiek złożył ci życzenia urodzinowe?
Wszystkiego najlepszego i chciałem ci zaśpiewać sto lat. I sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Nie poznaliśmy jeszcze talentów muzycznych prezesa.
Smutno mi, bo po pierwsze nagrywam piosenkę i gadam wierszem. Smutno mi, bo po drugie przez całe życie robię to, co lubię.
Czy Marcina możemy nazwać prezesem marzeń? Czy w tym momencie ja mówiłem ciągle, jak ktoś wierci? I muszę wszystko powtarzać?
Smutno mi, bo po pierwsze nagrywam piosenkę i gadam wierszem.